Znowu nagram. Kurczę, ale teraz minibusa. Fajnego. Akurat się myje teraz. Kolega go tam myje. Ale fajny minibusik. Z tamtego roku, z dziewiętnastego, z, chyba z wakacji, czy tam z września. Fajnie wyposażony, fajna skórka. Audio ma takie, że kurde masakra. W każdym tu punkcie głośnik. Tu jakaś lodówka. Tu głośniki takie dosyć naprawdę. Yy, to są moje graty tutaj. O, tu głośnik. Ale co, nie jeździłem jeszcze takim nowym sprinterem. Wyłączę to, te mocne światła wyłączę, ale te fajne niebieskie. Dyskoteka, tu niebieskie, tu gwieździste niebo można sobie włączyć. Kurczę, tym sprinterem jeszcze nie jeździłem, nowym. Ja cię kręcę, fajna sprawa. Teraz gościu myje, ale pokażę wam, jak wycieraczki działają fajnie, jak spryskują. Wreszcie coś takiego wymyślili. Wycieraczki spryskują normalnie. Spryskiwacze są jakby rurka i na każdej, na, ka-, na całej długości tego robią. E, auto ma automatyczne światła długie. Jak się włączy tak. O kurde. Są drzwi zamknięte. Jak się włączy, no teraz nie, bo musi być zapalony. Włączy się tu znaczek automatyczne światła długie i normalnie się zgaszą przed, yy, przed yy, jak samochód jest po, po drodze. Kurde, tutaj cała skórzana, skórzana tapicerka w koło. Tu szyba na górze. Tutaj tapicerka, wszystko skórzane, obszyte. Wszędzie skórka brązowa, dopasowana. No naprawdę fajny sprzęt. Fajnie mi się dzisiaj jeździło. Tu takie przełączniki już pozmieniane, nigdy w sprinterach takiego czegoś nie było. Te wszystkie tutaj do dmuchawy, takie kurde. Tu dotykowe te ekrany, tutaj na kierownicy to się tu wszystko przełącza, te takim przesuwa się normalnie na bok. Jakiś asystent kier jazdy. Yy. No tu po kolei tego, a i, i całkiem inne biegi, tak jak zawsze sprintery wszystkie tu miały, to pierwszy sprinter, który ma po prostu tutaj tam wajchę. I tu ma łopatki jeszcze plus minus. Trochę to jest niedobre, bo jak się skręca kierownicą, to one uciekają i, i ręka tutaj nieraz szuka, akurat jak jest, nie jest na wprost, ale może być. Silnik ma sto pięćdziesiąt chyba kilowatów, no to tam kurde sto osiemdziesiąt pewnie, czy sto, czy sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, także jest dosyć ciekawie. No tutaj wyposażenie jego, tamte nad, nadmuchy, nawiewy, no ale naprawdę jest fajny, fajny autobusik, fajnie się nim jeździ. Ma w przebiegu raptem dwadzieścia trzy tysiące siedemset kilometrów.
O, ostrość. Naprawdę, tu wideo jeszcze wiadomo do tego, jakby sobie ktoś chciał oglądać. Ciekawy, ciekawy autobusik, bardzo ładnie wygląda. Ta kierownica już taka inna. Zawsze w Sprinterach były inne te kierownicy. No ciekawy bus. Przyjemnie się jeździ. Ta deska całkiem, tu to wszystko, wszystko dotykowe. Znaczy, to się, tym się zmienia ona. Y, na, na, na kierownicy tą strona jest od tego wyświetlacza, a ta strona jest od tego wyświetlacza tutaj, ile on tam pali, tam yy, zużycie, zatankowany to do pełna ma siedemset osiemdziesiąt jeden kilometrów zrobi. dwanaście litrów mi wyszło przy średniej prędkości pięćdziesiąt cztery kilometry, dwieście czterdzieści dwa kilometry. Yy, tu trzynaście i pół ogólnej. Oj, tam jeszcze są, to w prawo się pojedzie, to jakiś serwis, assistance serwis, co on tam ma, AdBlue, Assist plus motor, właśnie, ja nie wiem co, o, on ma AdBlue nawet, kurczę już. <laughs> No, to jest trzy czwarte, wystarczy, nie trzeba tego dolewać. No, autobus będzie umyty. W środku go troszkę posprzątają, bo tam wiozłem, wiozłem ludzi z partii pracy, młodzieżow, młodzieżówkę tak zwaną z partii pracy. Zawiozłem ich dzisiaj, znaczy nie tylko, ale taki miałem kurs teraz na koniec, no i trochę naśmiecili, bo jedli coś, jakieś popcorny, jakieś badziewia, jechali sobie na jakieś tam seminarium, spotkanie, gdzieś tam się bawić weekend, to o, trzeba trochę pomóc, przygarnąć, żeby ci, co będą sprzątać, mieli mniej. Pasy po... Pasy się nie chcą chować, także wpadłem na chwilkę do pracy i dostałem fajnego sprzęta. Bardzo przyjemny. A jedna jest rzecz, o której nie pomyśleli. Nie ma U S B. Ma normalnie jeszcze tutaj popielniczkę, znaczy zapalniczkę normalnie. Nie wiem, czy to firma już tak dała ciała. Tu ma y, całą tą, y, tą, y, jak to się mówi, tą, tą przetwornicę. To można wyciągnąć wtyczkę i tu szybko podłączyć telefon. Ewentualnie tam jest jeden kontakt z tyłu za kierowcą. Ewentualnie tu do pasażera, ale tutaj z przodu nie ma żadnego U S B. Trzeba mieć dalej tą stare gniazdo do, do zapalniczki na U S B ewentualnie ze sobą. No, to jest trochę taki... No i kamera, o tutaj jak ktoś tu... Niektórzy kierowcy, co się przyjeżdżają, mówią, że wszystko w Norwegii trzeba ściągnąć, bo to tam kurde się czepiają. Nie no, kamera może wisieć i zasłaniać, nie ma żadnego problemu tam znowu, że tam nie można nic, jakiejś nawigacji powiesić czy coś. Jest powieszone i to chyba przez firmę ubezpieczeniową jest powieszone, musi być i nikt się z tym nie czepia. Tu jeszcze schowki, tu schowki na górze. No, naprawdę. Przyjemny sprinterek, przyjemny minibusik. Zapalanie wiadomo tu. No ten kluczyki to, kluczyk też taki, kurde. Dziwadło.
A nie może złapać ostrości. O, bo jest za ciemno. Ale o, taki kluczyk. To jest do tych drzwi bocznych, bo to wiadomo, to już jest przerabiane, więc tu jest pilocik do, do drzwi bocznych. Nie ma już wkładania, tak jak w tych wcześniejszych sprinterach. No i tyle chyba. Wrzucę to za chwilkę, niech będzie. Coś o, o sprinterku fajnym. Jeszcze raz zaświecę to światło. To jest naprawdę ładny. Ile ma miejsc? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście miejsc razem tutaj z przodu. Normalnie w busach to z tyłu są po pięć miejsc. Siedzi się, kurde, ściśnionym, a tu wszystko jest jednak tak, no, dla wygody zrobione. Dla wygody. Dobra, kończę, bo chłopak skończył myć. Rozkładamy lusterka i jedziemy do domu. Nara. Najlepszego w nowym roku. O. O tak wygląda, się prezentuje. No i też tutaj poduszka przes-, ta przesuwana pod nogi, to wszystko takie, no, siedzenie też wygodne bardzo.